I jelolo, dzisiaj będziemy <clears throat> rozwiązywać test na prawo jazdy. Jak wiecie, niedługo będę miał osiemnastkę za kilka miesięcy. Za kilka miesięcy będę podchodził do tego testu i zobaczymy, jak mi pójdzie. Wy wbijacie na Insta, na fanpage na Insta, na grupę na Facebooku A W S Esport, zostawiacie łapę, suba, komentarz oczywiście jak chcecie. Yy, no i co? Ja nie przedłużam, możecie napisać w tym momencie. Jeszcze przed obejrzeniem tego filmiku możecie napisać, czy zdałem, czy nie zdałem. Zobaczymy, kto będzie miał rację. A ja co? Zapraszam do oglądania i widzimy się za chwilę. Dobra, jesteśmy, już mamy tutaj nasz teścik, mamy... Rozpoczynamy test, a więc tu mamy coś zablurowane. Czy masz obowiązek bezwarunkowo zatrzymać pojazd przed linią złożoną z trójkątów? Eee, mamy trój... Tak, chyba mamy. <clears throat> Czy na tej drodze zawsze masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pieszemu? Strefa ruchu, ograniczenie trzydzieści kilometrów. Eee, nie. Wy też możecie rozwiązywać takie testy, bo to jest naprawdę przydatne. Czy w tej sytuacji jadąc poza obszarem zabudowanym masz obowiązek ułatwić autobusowi włączenie się do ruchu? Eee, poza obszarem zabudowanym. E, o kurczę, nie wiem. Nie mam pojęcia. Dobra, y, damy, że tak. Ojej, ja się nie przygotowałem kompletnie. Czy w tej sytuacji podczas postoju uszkodzonego pojazdu poza obszarem zabudowanym masz obowiązek umieścić trójkąt ostrzegawczy odblaskowy bez... Tak. To chyba trzeba. Kliknij to, aby włączyć. Zamierzasz jechać na wprost. Tu jest ustąp pierwszeństwa. Nie. Nie mam. Jest ustąp pierwszeństwa. Bang. E, w tej sytuacji wolno ci kontynuować jazdę. A co tu się dzieje? Jedzie tramwaj, jedziemy my. E, tramwaj się chyba zatrzymał. Raczej tak. W sensie, mi się wydaje, że tak. Czy powinieneś bez wcześniejszego wezwania pomocy rozpocząć resuscytację potrzebującej tej osoby rannej, gdy jesteś sam na miejscu wypadku drogowego? E, ojej, ja nie pamiętam, tam było, że najpierw się chyba wzywa. Najpierw się sprawdza czynności, później się wzywa. Nie. Nie wiem, naprawdę nie pamiętam. Czy chcąc w tej sytuacji kontynuować jazdę, masz obowiązek czekasz, aż tramwaj ruszy? Yy, tak, ja bym poczekał grzecznie, kulturalnie. <clears throat> Kultura oczywiście. Czy w tej sytuacji bezpośrednio za widoczną po prawej stronie drogą linią złożoną z punktów elementów białej jest pobocze? Nie wiem, no moim zdaniem to tam jest pole, a nie pobocze, ale chyba tak. Tak, tak, tam jest pobocze. Czy zmieniając nieznacznie tor jazdy pojazdu w obrębie dotychczas zajmowanego pasa ruchu, masz obowiązek sygnalizować to wcześniej kierunkowskazem? Eee, tak. Lepiej zasygnalizować. Eee, czy w tej masz prawo wyprzedzić pojazd szynowy? Eee, aha, nie, ja bym nie wyprzedzał. Czy masz obowiązek zachować odstęp co najmniej jednego metra od omijanego obiektu? Tak.
Czy ten znak poziomy oznacza obszar wyłączony z ruchu? Eee, oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Po teście zobaczymy, co to jest za znak. Eee, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, tak, nie, tak, nie, nie. Ha, czy ten znak informuje o przejściu dla pieszych, po którym mogą przejeżdżać rowerzyści? To jest chyba ścieżka rowerowa. Tak mi się wydaje. Eee, czy ten znak ostrzega z jednokierunkową drogą, po której wlot znajduje się po lewej stronie? Eee, tak. Eee, czy w tej sytuacji masz obowiązek zachować szczególną ostrożność? Tak. Czy w tej sytuacji dalsza jazda na wprost lewym pasem jest dozwolona? Lewym. Tak. Czy w pos- bez B, czy w przedstawionej sytuacji masz obowiązek zrezygnować z wyprzedzania, jeżeli kierujący pojazdem poprzedzającym wła- włączył prawy kierunkowskaz? Eee, tak. Nie. Eee, czy w tej sytuacji masz prawo zatrzymać pojazd ze znakiem w celu wysadzenia pasażera? Za znakiem. Tak, ja bym wysadził. Czy masz prawo używać świateł przeciwmgłowych tylnych, jeżeli mgła ogranicza widoczność na odległość stu metrów? Tak. I mam jeszcze dwanaście pytań specjalistycznych. Jaką funkcję spełnia układ przeciwblokujący A B S? E, to jest zapobiega zerwaniu przyczepności w każdych warunkach, skraca drogę, ułatwia zmianę toru. E, układ wspomagania hamowania, więc... Mm, skraca drogę. Nie wiem, to jest wspomaganie hamowania. O czym ostrzega świecąca się na... o niski poziom akumulatora. Mm. Albo rozładowaniu właśnie. Co może być przyczyną ściągania pojazdu w prawo podczas gwałtownego hamowania? O kurcze! Eee, nieszczelne zacisku ha... Eee, dam C. Bo C jeszcze dawno nie dawałem. Którą z czynności masz obowiązek wykonać podczas wyprzedzania samochodem osobowym we mgle poza obszarem zabudowanym? Dawać drugot, d, krótkotrwałe sygnały świetlne, dawać krótkotrwałe, włączyć tylne przeciwmgłowe, nie za... O, ja bym wziął te tylne. Z jaką dopuszczalną prędkością wolno ci kierować samochodem osobowym na drodze za widocznym znakiem? To jest poza terenem zabudowanym i to jest do dziewięćdziesięciu kilometrów. Tak mi się wydaje. Eee, o. Co piętnaście czy to trzydzieści? Eee, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, A, B, C, A, B, C. Wybieram w ciemno, wybieram ciebie. trzydzieści minut. Ty, a ciekawe co by było, jakbym ten tak poszedł na ten sprawdzian cały i tak bym zamknął oczy i bym tak, wiecie, wybierał odpowiedzi. Ciekawe co by sobie pomyśleli o mnie. W jaki sposób powinny być ustawione światła mijania w pojeździe samochodowym? Eee, asymetrycz, asymetrycznie. Jaka jest maksymalna dopuszczalna odległość, licząc od tylnej płaszczyzny obrysu pojazdu, na którą może wystać ładunek przewożony pojazdem? To jest chyba połowa długości samochodu, czyli metr.
Jedzie z prędkością osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Jaka pozycja początkowa zapewni ci optymalny tor jazdy po zakręcie? Eee, a jaki jest optymalny tor? Zacznijmy od tego, że przepraszam bardzo. Dobra, yy, przy prawej krawędzi jezdni wezmę. Czy u poszkodowanego, który omyłkowo połknął substancję żro- żrącą, należy wymio- wywołać wymiot? Nie. E, nie, bo podrażni sobie tutaj drogi oddechowe i te sprawy. Czy kierując samochodem osobowym w tunelu o długości sześćset metrów, czyli ponad pół kilometra, położonym w obszarze zabudowanym, masz obowiązek utrzymywać odstęp od, e, od poprzedzającego pojazdu nie mniejszy niż pięćdziesiąt metrów? E, wydaje mi się, że nie, no w sensie raczej ludzie nie patrzą na to. Chyba. Który z wymienionych zespołów pojazdów możesz kierować, mając prawo jazdy kategorii B? Na pewno mogę kierować samochód. Na pewno B. Po iluś latach mogę kategorię A. Eee, samochodem ciężarowym? Nie, chyba. Dobra, dawno nie było A, więc wybieram A i uwaga. Zobaczymy, czy zdałem, czy nie zdałem. Pewnie nie zdałem. Ojeju. Ojeju. Oj. E, no, było dobrze. Było prawie dobrze. Mogło być lepiej. Ale wy też możecie rozwiązać takie, takie, no, taki teścik. E, I zobaczycie, co wam wyszło. Możecie się pochwalić wynikami w komentarzu, a ja nie przedłużam. Łapa, sub, kto chce zostawia, kto chce wbija w social media w opisie. No i widzimy się w piątek na Overwatchu z C S A. No i w czwartek na shotach. Teraz jest taki format, że wtorek i czwartek, ewentualnie sam wtorek lub sam czwartek będę wrzucał szoty z live'ów, żebyście po prostu mieli się z czego pośmiać. No i co, ja dziękuję za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku, trzymajcie się i piona.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.